Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam w krótkim vlogu. Chciałem tylko podzielić się radosną, jakże radosną informacją na temat Najwyższego Sądu w Stanach Zjednoczonych, który dzisiaj w uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa podjął decyzję, aby obalić decyzję sprzed pięćdziesięciu ponad lat, która pozwalała na aborcję na żądanie w całych Stanach Zjednoczonych. I wyobraźcie sobie, że dzisiaj na koniec e, miesiąca, the Pride Month, jak to e, zwolennicy e, L G B T, praw homoseksualnych, małżeństw i tak dalej, mają ten miesiąc e, dumy. E, na sam koniec tego miesiąca, który oczywiście dla nas jest miesiącem serca Jezusowego, dla nas, czyli katolików, Pan Bóg pozwala na to, żeby sędziowie Sądu Najwyższego w Stanach Zjednoczonych obalili decyzję, która kosztowała życie ponad pięćdziesięciu milionów dzieci w samych Stanach Zjednoczonych. I kto tutaj żyje w średniowieczu? Takie pytanie do zwolenników w Polsce, którzy się tak zapatrywali na Stany Zjednoczone, na, na progres Stanów Zjednoczonych, kiedy Stany Zjednoczone po pięćdziesięciu latach nauczyły się, jak bardzo aborcja zniszczyła duszę tego narodu, jak bardzo aborcja wpłynęła na nieszczęścia kobiet, mężczyzn, dzieci, całych rodzin. <laughs> Pozdrawiam serdecznie. Modlimy się dalej, aby aborcja całkowicie zniknęła z powierzchni ziemi. Tutaj w Stanach Zjednoczonych, kiedy od dzisiaj wszystkie stany będą musiały nałożyć restrykcje na aborcję i będą musiały od nowa zaczynać proces. Jeżeli będą chciały walczyć o prawa aborcyjne, to cofają się w tym momencie o pięćdziesiąt lat. Dziękujemy Najświętszemu Sercu Jezusa, wszystkim osobom dobrej woli, które modliły się o to. Pozdrawiam serdecznie z mojego biura, które już opustoszało, ponieważ w przyszłym tygodniu przenoszę się do nowej parafii. Szczęść Boże!